Każda edycja konkursu poetyckiego czy nagrody poetyckiej jest zupełnie inna, dlatego że za każdym razem zaczyna się wybieranie od, od, od nowa. Nie ma czegoś takiego jak możliwość powtarzania y, sytuacji. Poezja w roku dwa tysiące dwunastym była trochę inna niż poezja w roku dwa tysiące trzynastym. My w gruncie rzeczy możemy tylko powiedzieć, drodzy Państwo, wśród tych wszystkich tomów, które ukazały się w roku dwa tysiące trzynastym, mamy Wam do zaproponowania pięć. I te pięć stanowią pewien wgląd w to, co w myśleniu tłumaczy, których jest najwięcej w jury, i krytycy uważają za godne zauważenia. To znaczy zawsze jest tak, że albo wybór zmierza w stronę ujednolicenia, wskazującego na to, że jury ma podobne poglądy, choćby nawet głośno ich nie wyrażało, albo wszystko idzie w stronę różnorodności wynikającej z właśnie takiego wzajemnego pogodzenia się, że skoro jedna osoba zgodziła się na coś, to ja mogę się zgodzić na coś innego. Mnie się zdaje, że, że ta piątka tegoroczna bliska jest raczej zasadzie różnorodności, to znaczy daje pewien, pewne wyobrażenie czy pewien wgląd, zwłaszcza temu, kto czytał znacznie więcej, na to, jak brzmiała polska poezja, czy w jakich kierunkach się rozwijała. Nie wierzę w to, żeby można odpowiedzieć na pytanie, co to jest dobry wiersz, albo podać jakieś jednolite, jedno kryterium rozstrzygające. Nie wierzę w to dlatego, ponieważ dobrych wierszy jest strasznie dużo. I one, te wiersze odpowiadają na bardzo różne sposoby na to samo pytanie. Gdyby była jedna odpowiedź, to wystarczyłoby wtedy być może bez końca czytać jednego poetę, a w tym jednym poecie kilka wierszy i wtedy cały wysiłek szukania co roku jakichś nowych zjawisk byłby wysiłkiem no, niepotrzebnym.